O. <laughs> Siemanko, witam was w moim nowym odcinku. A dzisiaj trochę pomarudzę, jak bardzo się nudzę i że nie mam gdzie jechać. Uznajmy, że będzie to taka szybka wycieczka z nudów. Marcin wyjechał w góry dzisiaj, więc o tak wczesnej porze, jaka jest teraz, nie ma zbytnio z kim się wybrać, dlatego jadę sam. I to nie na długo, bo nawet nie jestem przygotowany. Zjadłem tam małe śniadanko, stwierdziłem, że mi się chce wyjść, więc wziąłem kamerę, przy okazji coś ponagrywam. Pojadę a tutaj gdzieś do okolicznego lasu, ciut dalej. Ostatnio tam byłem na spacerze, więc takim długim spacerze, więc tam, tam się przejadę. Dawno tam nie byłem rowerem, raz chyba w życiu tylko. Zaczynam czuć powolutku, jak taki delikatny głód mnie dopada. Ale i tak na długo nie jadę, więc teraz zaczął się chyba najcieplejszy wrzesień, odkąd pamiętam. Na luzie krótki rękawek, krótkie spodenki. I co każdy wypad rowerowy, zawsze jakaś pieprzona muszka wpadnie mi w oko. Zawsze. Wlazła mi muszka pod kask i będzie mi skrobać po głowie. Denerwujące uczucie. Malutki pomysł mi się w głowie zrodził, o jakie miejsce mogę zahaczyć. Tylko teraz pytanie, czy trafię tam. Zobaczymy. Przerwa na piciu. Wyprzedzałem ziomeczkę, który słuchał muzyki na głośniku. I aż mi się przypomniały czasy, kiedy też tak jeździłem i słuchałem. <laughs> Ale tak na bocznych drogach właśnie, jak tutaj. Fajnie się wtedy jeździło. A teraz często jak w zimie jeżdżę i mam kask pełny, bo wtedy to zimno, to, to sobie słuchawki biorę i coś tam posłucham. No ale też nie za głośno, żeby słyszeć, co się dzieje dookoła. Takiej ciszy i spokoju dawno nie odczuwałem na tym, na rowerze. Jeden samochód tylko jechał po drodze i mnie wyprzedzał. A tak to jest puściutko. Ludzi też nie ma, każdy chyba w szkole. Gdzieś w pracy w mieście. Przestraszyłem, traktor za mną jedzie. Jechał przede mną i coś zaczęło nagle terkotać. Znacie to uczucie, jak dotykacie się po kieszeni i nie czujecie telefonu? To właśnie tak miałem przed chwilą. <laughs> Normalnie czuję się, jakby był lipiec, jest tak gorąco. Upał. Zaraz tu gdzieś się skręcało. Chyba nawet tutaj, gdzie jest ta linia krzaków. Znalezione. Superancko. O. <laughs> Tam rowerek. A tam jedziemy. O. A słońce daje niemiłosiernie. Żadnej chmurki nawet nie ma. Jest bezchmurne niebo. <laughs> A powiedziałem wcześniej, że byłem tutaj na spacerze. A ogólnie z kumplami zaplanowaliśmy sobie taką pieszą wędrówkę. Zrobiliśmy trzydzieści kilometrów na pieszo i głównie przez las. Więc fajnie było, pozwiedzaliśmy troszkę. I zaraz tutaj jest taka stara miejscowość poniemiecka, ale to za chwilkę. No i ogólnie tutaj zaraz w lewo skręca się w taką ścieżkę, ale tam dzisiaj nie pojadę, bo tam trochę zarośnięte jest. Mogę nagrać z tego osobny odcinek, jak idę tam jeszcze raz z kumplami na pieszo i trochę opiszę to miejsce teraz. Idzie się przez las, napotyka się na takie kamienne domki. Domki z kamienia. Prawdopodobnie ludzie piszą, że jest to albo niemiecki posterunek, albo stara niemiecka wioska. Co to jest? Nie wiem. Chciałbym się dowiedzieć, ale nigdzie nie mogłem znaleźć o tym informacji, więc mam nadzieję, że uda się tam za niedługo wybrać i może coś opowiem więcej o tym miejscu. A i co, co najlepsze, na miejscu znaleźliśmy taką starą saperkę. Oczywiście wszystko, co tam znaleźliśmy, zostawiliśmy, tylko pooglądaliśmy, nie? Żeby nie było, można powiedzieć, że to taki urbex, a urbex to przecież nie jest wandalizm. I znaleźliśmy jeszcze odłamek takiej starej poniemieckiej butelki. Powinna tutaj gdzieś się wyświetlić zdjęcie na ekranie. I ona była prawdopodobnie wyprodukowana w Gdańsku, o ile pamiętam. Więc no, to szło na skalę masową i to była chyba jakaś woda prawdopodobnie. Więc to odkrycie bardzo fajne. Leży sobie tam dalej. Może ktoś to kiedyś zabierze, nie wiem, oby nie. Jest to zawsze jakaś fajna taka historyczna pamiątka. Ci, co odwiedzają, mogą zobaczyć.
I teraz gdzie tu dalej jechać? Bo przecież tędy to ja nawet do domu nie dojadę. A tam się kończy ścieżka. Zawrotka. <laughs> Tam była ścieżka w lewo. Powoli już się kieruję do domu. Głodny jestem. Zawsze nagrywając tym GoPro, bo ogólnie to nie jest jakieś nowe GoPro. Jest to Hero pięć Black. Nie pamiętam, kiedy to kupiłem, w szesnastym albo siedemnastym roku. Ucina mi audio w niektórych filmach. Nie wiem, jak już pewnie widzieliście, oglądaliście. I zawsze się boję, nagrywając nią, że, że utnie mi audio. Szczególnie jak gadam tak dużo, na przykład po tej butelce, w tej wiosce, czy tam posterunku. No mniejsza. Ale kurczę, audio jest ważne. Nawet jak tam dam o sto procent większe, to tylko troszeczkę coś słychać. Tak właśnie myślę, że żeby jakieś napisy wtedy dodawać. Niektórych filmów właśnie bez audio nie dodawałem. Tutaj w lewo skręcamy. I tu raczej już dojedziemy gdzieś. O, tam nawet widzę. A, to chyba jest ta prosta droga, tylko ja tam skręciłem po prostu. No, to tędy jechaliśmy, tu się przestraszyłem, jak ten traktor jechał. To gdzieś stąd on jechał. Jak się przetniesz siankiem, to szczypie. Za niedługo ogólnie szykuje mi się chyba wyjazd w góry. Tylko czekam na decyzję mojego kumpla. I no, z gór na pewno będą też jakieś fajne filmiki, mam nadzieję. Tak jak mówiłem, kieruję się już powoli do domku. Mam nadzieję, że ten krótki odcineczek wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.